Ok, Maćku, przedstawiłem Ci, ci trzy, trzy ćwiczenia na jutro, czyli przysiady z wąskim rozstawem nóg wraz z siedzeniem na, na jednej nodze, powolne pompki wraz z plankiem oraz trening głowy wraz z utrzymywaniem foczki oraz halo pozycji. Teraz powiem Ci tak, że najtrudniejsze mogą być właśnie te pozycje statyczne i teraz tutaj jest kluczem użycie oddechu wyciągającego. Na czym on polega? Polega, polega on na tym, że bierzemy szybkie wdechy nosem i szybko wypuszczamy powietrze ustami. Coś w tym stylu. Aż zaczniemy normować swój, e, swój oddech. Szczególnie jest to przydatne podczas e, właśnie pozycji statycznych, gdzie to napięcie się kumuluje, generuje, a nie chcemy tego napięcia, chcemy się go pozbyć, więc właśnie bardzo prostym tutaj, tutaj patentem jest właśnie oddech wyciągający. Za każdym razem, gdy robisz go, to wyobraź sobie, że wyciągasz po prostu to zmęczenie i to napięcie z mięśni i, i wraz z wydechem je wypuszczasz. To jest świetnie potężne, potężne narzędzie, więc, więc, więc Ci go przedstawiam właśnie w tych pozycjach statycznych, ale również tak jak wczoraj na przykład wykonywałeś e, pistolety, przysiad na jednej nodze z dolnej pozycji do, e, do górnej, e, to na tej, samej, na tej samej zasadzie działa. Gdy w którymś momencie utkniesz i czujesz zbyt duże napięcie, gdzie pojawia się już zmęczenie i, i czujesz właśnie, że, że pojawia się, że już nie daje, nie dajesz rady, tak jak na przykład mi ostatnio pisałeś w mailu, e, jeśli chodzi o, e, o pompki, te z przeniesieniem e, ciała na jedną stronę, gdzie już, gdzie już pod koniec musiałeś się napinać. To właśnie kluczem jest, żeby się nie napinać, tylko właśnie stosować ten oddech wyciągający. Zademonstruję Ci go na pompkach, jest, jest on bardzo prosty. Czyli zazwyczaj e, tego oddechu używa się e, wtedy, gdy, gdy właśnie znajdujemy się w jakichś krytycznych, krytycznych punktach w danym ruchu, gdzie jest dosyć ciężko, to zamiast się poddawać, zamiast się napinać, to po prostu wyciągamy to zmęczenie i tak jakby oddech nas, nas, nas ciągnie w górę, czy, czy na przykład w dół, jeśli, jeśli wykonujemy ruch, ruch do dołu. Jest to dosyć subtelna forma treningu i, I powiem Ci szczerze, że wymaga dosyć sporo praktyki i takiego załapania, ale gdy załapiesz, gdy faktycznie skupisz się na tym, aby wyciągać to zmęczenie, to zobaczysz, że odkryjesz całkiem ciekawe źródło siły i mocy wraz ze swoim oddechem, który możesz wykorzystywać normalnie na co dzień, gdzie tylko chcesz i gdzie tylko Ci się pojawi, pojawi jakiekolwiek zmęczenie. To dodaje znacznie więcej energii, witalności i przede wszystkim wytrzymałości, zarówno psychicznej, jak i, jak i fizycznej, ponieważ y, używa się tego oddechu głównie wtedy, gdy pojawia się moment zwątpienia, moment strasznego dyskomfortu, kiedy dopada cię zmęczenie, wówczas wyciągasz, wyciągasz z siebie to zmęczenie i, i, ten, i ten dyskomfort. Jest, jest to właśnie swego rodzaju oddech wyciągający, jest to również tak zwane taktyczne oddychanie stosowane, stosowane w, w wojsku. Także, także pobaw się tym, e, szczególnie w pozycjach statycznych e, lub właśnie w trudnych momentach e, w, w danym ruchu. Oddech wyciągający.